Co nam te wybory mówią?
No właśnie, co tobie mówią? Bo ja mniej więcej powiedziałem, co mi mówią.
Co mówią, co mówią mi te wybory? No mówią, że jest część facetów młodych, większa część, no bo, mm, bo jednak tak, tak mówią statystyki, że, że większa część.
Mhm.
Moim zdaniem, że oni nie akceptują po prostu um, stanu rzeczy, tego, który mamy teraz, czyli kobiet, które same o sobie decydują, mężczyzn, które już, mężczyzn, <laughs> którzy już nie rządzą w domu, nie, jakby nie są w pozycji patriarchalnej.
Mhm.
Na pewno jeszcze w wielu miejscach są.
No tak.
Ale mm, no co?
Ktoś w końcu oddał głos w wyborach.
No co? No, no jakby mieliśmy tutaj starcie ym, strony liberalnej z, ze stroną konserwatywną i, i większość tych młodych głosów, czy to na, na Grzegorza Brauna, czy na mm, pana Mentzena, czy na y, pana Nawrockiego, pana prezydenta Nawrockiego, no to, to są, to są kandydaci konserwatywni i, i widać, że jest ta tęsknota wśród większości młodych facetów za starym porządkiem świata, za tym, jak to wyglądało po prostu wcześniej.
Mhm.